Chodzę po mieście, aż ktoś do mnie zagada.
Cześć, jak się masz?
Hej.
Hi.
You learning Polish.
Tak, mogę nagrać telefonem?
Tak.
Cześć.
Cześć.
Hej.
Co robicie teraz?
My wracamy z zakupów.
Zakupów.
Z zakupów.
A co to jest? Jak to nazywa ten warzywa?
Rzodkiewka.
Rzodkiewka.
Jeszcze raz?
Rzodkiewka.
Rzodkiewka.
Nie, rzodkiewka.
Rzodkiewka. A jak, jak gotujesz to?
To się je na surowo. Chcesz spróbować?
<laughs> Nie, teraz nie, teraz nie.
Bardzo dobre.
Tak?
Mm, I zdrowe.
Ale to jest jaki smak?
Warzywo.
Nie, bo to taka.
Takie lekko ostre.
Ostre.
Coś takiego jak rzepa.
<laughs> E, trochę boję się.
Nie, to jest dobre.
Nie, no tutaj. O tak, że po prostu i tak.
Bo, bo chyba to jest tak, że cebula.
Nie, nie, nie.
A, tak?
Lepsze od cebuli. Nie takie ostre jak cebula.
Okej, to jedno wtedy.
Spróbuj jedno.
Dziękuję. Czyli tak, no nie?
Mhm.
Okej.
I co?
A, no, to znaczy...
To trzeba jeść z kanapką, z, z bułką, z chlebem.
<laughs> A, to trochę później ostre, później ostre, no.
Ostre, tak. Tak, tak, tak.
Czyli tylko to kupiliście.
Nie, jeszcze bułki, kość dla psa. <laughs>
To jest dla psa.
Tak.
<laughs> Taki wielki. <laughs>
Bo mamy dużego psa.
A, no to dziękuję, dziękuję za rozmowę i dziękuję za jedzenie.
Dzięki. Bardzo dobrze mówisz po polsku. Dobrego dnia.
Dziękuję. Miłego dnia.
Miłego.
Miłego dnia.